Tylko przede wszystkim charyzmatykami są ludzie, dlatego że przyjęli chrzest. Oczywiście, kiedy będziemy czytać ojca Raniero Cantalamessę, to bardzo szybko odkryjemy, że to jest wynik tego, że my tego nie rozwijamy. A więc zobaczcie, ta dzisiejsza Ewangelia powinna nas skłonić do takiej refleksji, na ile ja rozwijam dary duchowe. Oczywiście najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu Chryste, przychodzimy dzisiaj do Ciebie na początku tego tygodnia, aby powierzyć Ci wszystko to, co Ty dokonujesz w ludzkich sercach, kiedy posyłasz nas z miłością do świata przez różne gesty, które świat też odczytuje jako gesty miłości. Ja dzisiaj chcę Ci dziękować wobec głoszenia w Kępnie za to wszystko, co tam się dokonało, także za wszelkie błogosławieństwo, które spłynęło przez te spotkania od piątku do, do niedzieli. Panie, chcę Ci także dziękować za, za to, że tak wiele osób włączyło się w zrzutkę na spalone mieszkanie. Króluj w nas jako jedyny Zbawiciel i Pan. A w pięćset dziewięćdziesiątym szóstym punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy: władze religijne w Jerozolimie nie były jednomyślne co do postawy, jaką należy zająć wobec Jezusa. Faryzeusze zagrozili wyłączeniem z synagogi tym, którzy szli za nim, tym, którzy bali się, że wszyscy uwierzą w Niego, a przyjdą Rzymianie i zniszczą ich miejsce święte i naród. Najwyższy kapłan Kajfasz, prorokując, powiedział: lepiej jest dla was, aby jeden człowiek, gdy jeden człowiek umrze za lud, niż miałby zginąć cały naród. Jana jedenaście pięćdziesiąt. Sanhedryn zadeklarował, że Jezus winien jest śmierci. Mateusz dwadzieścia sześć sześćdziesiąt sześć. Jako bluźnierca, nie mając prawa skazania go na śmierć, wydał Jezusa z Barabaszem, oskarżonym o jakieś rozruchy, Rzymianom pod zarzutem wzniecenia buntu politycznego, co postawi go na równi z Barabaszem oskarżonym o jakieś rozruchy. Łukasz dwadzieścia trzy dziewiętnaście. Istnieją więc także zagrożenia polityczne, które arcykapłani przedstawiają Piłatowi jako motyw skazania Jezusa na śmierć. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że możemy dotykać tych tajemnic, które objawiasz przez swoje słowo, a które interpretuje Kościół, abyśmy jak najgłębiej widzieli tę Twoją miłość do każdego człowieka. Amen.
Posłuchajmy słowa. I przeprawiwszy się na ziemię, przyszli do Genezaret i przybyli, przybili do brzegu, i gdy wyszli oni z łodzi, zaraz rozpoznawszy go, obiegli całą krainę ową i zaczęli na matach źle się mających obnosić, gdzie słyszeli, że jest. I kiedy wchodził do wsi, czy do miast, czy na pola, czy na rynkach, kładli będących bez siły i prosili go, aby obwarowania, ob, obramowania płaszcza jego dotknęli. I ilu dotknęli go, byli uratowani. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. E, no, bardzo konkretny znak działania Boga. Przynoszą ludzi tam, gdzie Jezus jest i efekt jest no, piorunujący. Jest to sprawcze działanie Boga e, polegające na tym, że On przychodzi ze swoją mocą. I oczywiście, kiedy weźmiemy dzisiaj pierwsze czytanie, to ono najpierw nas wprowadza w to wszystko, co słyszymy potem w Ewangelii, ponieważ mamy mowę o potędze działania Boga w kontekście stworzenia świata. E, więc czytanie pierwsze dzisiaj jest od pierwszego wersetu aż do dziewiętnastego, pokazujące, jak to Bóg stwarza niebo i ziemię. Jak ta ziemia jest bezładem i pustkowiem, gdy Boży Duch unosi, unosi się nad wodami. Oczywiście bibliści w tym fragmencie od razu dopatrują się już przedstawienia także Trójcy Świętej, choć nie ma tutaj absolutnie żadnego słowa Trójca Święta, to Boży Duch Jahwe absolutnie jest obecny przy stwarzaniu. I na słowo Boga staje się jasność. Na słowo Boga powstaje sklepienie na środku wód. Na słowo Boga wody są oddzielone od wód, wody sklepienia od wód pod sklepieniem. Na słowo Boga i tutaj kolejne dni i kolejne, kolejne rzeczywistości po prostu stają się. Ten opis kończy się czwartego dnia z, tej, z tego dzisiejszego fragmentu, ale ciągle powtarza się jak echo. A widział Bóg, że wszystko, co uczynił, było dobre. Dlaczego to czytanie tak mocno się wiąże z tą dzisiejszą Ewangelią? Ponieważ my w Chrystusie mamy odkryć Boga, który ma moc sprawczą.
Jeżeli Jezus pokazuje, kim jest, to nie może oddzielić tego, co może zrobić, od tego, kim jest. Czyli jeżeli jest Bogiem, to ma prawo czynić rzeczy, które wynikają z Jego boskiej natury. Oczywiście ta dyskusja, która trwa, czy, czy On to czynił jako człowiek, czy jako Bóg. Jeśli jako człowiek, czy był tak napełniony Duchem Świętym, że każdy z nas może być tak mocno napełniony Duchem Świętym. Niektórzy się w tę stronę skłaniają, skoro Jezus powiedział w Ewangelii Świętego Jana, że ci, którzy uwierzą, większe rzeczy będą dokonywać niż On. Niemniej jednak jesteśmy świadkami tego, co dzieje się na naszych oczach, kiedy Jezus działa potężną mocą i, i, i dokonują się no, dzieła, które są rozpoznawane jako dzieła mocy, jako konkretne łaski, które przychodzą do konkretnych ludzi. I teraz może się rodzić takie pytanie, co to dla nas oznacza, moi drodzy? Kiedy otwieramy katechizm Kościoła katolickiego, to czytamy tam, że na mocy Chrztu Świętego my mamy odkrywać dary i charyzmaty, ponieważ nie jest to dobrowolność. Charyzmatykami nie są ludzie dlatego, że chcą być charyzmatykami, tylko przede wszystkim charyzmatykami są ludzie dlatego, że przyjęli chrzest. Z samego faktu przyjęcia chrztu my mamy dary duchowe, z, przy-, z samego faktu przyjęcia bierzmowania. Oczywiście, kiedy będziemy czytać ojca Raniero Cantalamessę, to bardzo szybko odkryjemy, że to jest wynik tego, że my tego nie rozwijamy. To nie może się w nas e, tak bardzo zademonstrować, ta potęga i wszechmoc Pana Boga. A więc zobaczcie, ta dzisiejsza Ewangelia powinna nas skłonić do takiej refleksji, na ile ja rozwijam dary duchowe. Po drugie, według dokumentów Kościoła, a może po pierwsze, na ile je najpierw przyjmuję. Czyli nie bronię się od tego, że Bóg może mi chcieć dać dary, których nawet ja na dzisiaj się obawiam. Po drugie, na ile je rozwijam, poznaję. I po trzecie, na ile z nich korzystam. I znowu tutaj no, ważna rzecz dla nas, no przecież te dary nie są dla samych darów. Nie są po to, żeby mi było dobrze. Te dary są po to, aby było budowane mistyczne ciało Chrystusa, aby Bogu oddawać chwałę. Więc jeżeli jesteśmy uczciwi wobec tego, o czym teraz mówimy, to także to obdarowanie, w które wchodzimy, będzie dla nas swoistym krzyżem.
Ponieważ będzie wchodzeniem w konkretne posługi, do których zaprasza nas Pan Bóg. Przez to, że w to obdarowanie świadomie, bez lęku wchodzimy, żeby uczyć się tego, czego nie wiemy. Żeby patrzeć, jak mogę lepiej posługiwać wobec tego, co jest na dzisiaj we mnie. I to jest naturalna droga duchowego rozwoju. Kiedy drugiego, drugiego lutego miałem tak, tę przyjemność głosić Słowo Boże w Kępnie, doświadczyłem niesamowite, niesamowitej sprawy, takiej odpowiedzi od ludzi, że oni chcą się rozwijać, że oni chcą iść wyżej, że oni chcą patrzeć głębiej w te sprawy Boże. Po co? Żeby te, te Boże życie było bardziej w nich widoczne, żeby był bardziej Chrystus widoczny. Chyba to najbardziej może księdza ucieszyć, kiedy głosisz słowo i widzisz ludzi, którzy są gotowi robić kolejne kroki w wierze. Oczywiście ja w imieniu wtedy nas księży dziękowałem w ogóle Bogu za to, że ten Kościół pęka w szwach. Właściwie, że ten Kościół to są nie setki, ale tysiące ludzi chodzących w niedzielę, żeby oddać Panu, Panu Bogu chwałę. Ale jeśli zabraknie tej relacji z Jezusem, to cokolwiek przyjdzie, jakieś wydarzenie, jakaś trudność, jakaś przeciwność, a nawet negatywne emocje przyjdą w konkretnej sytuacji, jeśli nie będzie ugruntowania wobec wymagań stawianych sobie, żeby iść tą drogą, to bardzo szybko człowiek jest w stanie się zdyspensować, jest w stanie odejść, jest w stanie zostawić to. Więc wzrastanie ma na celu z jednej strony objawianie Boga, który działa, stawanie się Chrystusem dla tych, pośród których żyjemy, pośród których jesteśmy, ale z drugiej strony ma dawać nam siłę do trwania w tej relacji, którą budujemy z Jezusem. To jest cudowne, bo tak naprawdę co może nas zatrzymać w Kościele? Jakieś wymagania, jakiś ksiądz, jakieś przepisy? Jeżeli nie miłość, to wszystko inne będzie za słabe, żeby nas zatrzymać przy samym Panu Bogu. Stąd święty Paweł potem napisze, cóż to może nas oddzielić od miłości Chrystusa? Utrapienie, ucisk, prześladowanie, głód czy nagość, niebezpieczeństwo czy miecz. We wszystkim odnosimy pełne zwycięstwo. I zobaczcie, co się dzieje z człowiekiem, który coraz bardziej wchodzi w tę relację. On szuka sposobu, Jak okazywać miłość, spontanicznie niosąc tę miłość, będąc wolny nawet od swoich lęków, będąc wolny od swoich ograniczeń, od swoich zabezpieczeń. Jak ja wam, kochani, może dzisiaj jak Kępno wywołałem przy tej, przy tej dzisiejszej, przy tym dzisiejszym naszym rozważaniu, dziękuję za wasze świadectwo tego, co do mnie dotarło wobec, wobec waszego świadectwa, że tam w Kępnie zbieraliśmy na spalone mieszkanie i to dla was było świadectwo. Dziękuję za, za te słowa, które od wielu spośród was tam usłyszałem po poszczególnych mszach świętych. Ja nie zrobiłem nic wielkiego wobec tylko tego, że to, co było z modlitwy, przełożyłem na życie, a wyście pobłogosławili to, że, że mogliśmy nazbierać konkretne pieniądze, żeby zmniejszyć zrzutkę, na którą zbieramy na spalone mieszkanie. Dobra, bo się znowu rozgadam. Patrzmy, jak możemy siać miłość, jak możemy z tą miłością wychodzić do świata. A sposobów jest tysiące. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy, jak Bóg da. Do zobaczenia jutro i oczywiście dobrego tygodnia, który dzisiaj zaczynamy.